No ciężko było, zgadza się. Najważniejsze, że chłopcy zapomnieli o tej porażce, która nam się przydarzyła w Legnicy. Trochę źle weszliśmy w spotkanie tutaj, ale z czasem poprawiliśmy przede wszystkim grę obronną. Powoli wychodzi ten atak pozycyjny i mozolnie odrabialiśmy. Decydująca gra była pod koniec pierwszej połowy i początek drugiej połowy. Tu praktycznie zagrało wszystko. Fakt, że zdarzają się tam błędy gdzieś niewymuszone. Szkoda tego, ale gdybyśmy zagrali tak od początku, tak koniec pierwszej połowy i początek i całe drugie 30 minut, to o wiele bym był spokojniejszy wynik. Zawodnicy w ogóle chcieli wygrać ten mecz i być agresywnymi i pozytywnie podejść do tego spotkania i sami się nakręcali i to wystarczyło. Trzeba było tylko po prostu poprawić kilka spraw taktycznych w ataku i wyrysować chłopakom, jak mają zachowywać się w obronie i to myślę starczyło. Dobra dyspozycja zawodników w obronie, w bramce Krzysztof, to zagrało. Martwią mnie jedynie teraz kontuzja, bo Michał Bartecki nie wiadomo co będzie. Mięsień dwugłowy uda, Mateusz Nalaskowski nadgarstek. Mamy dość chorych, bo jeszcze do tego Mateusz Orłowski kontuzjowany, także mamy kłopot, jeśli chodzi o tą...
A to dopiero początek.
Tak, to jest dopiero początek, a już z pierwszej siódemki wypada dwóch, trzech zawodników podstawowych.
Kolejne spotkanie teraz?
Za tydzień gramy u siebie o godzinie 18 z Koroną Koronową. Serdecznie zapraszam.